Witam was bardzo serdecznie w najnowszym gameplayu z gry MOORHUHN. Nie wiem, jak to się czyta, zwariowany kurczak, poszukiwacze zaginionego świata, tak głosi okładka. Nie będę się zagłębiał w fabułę, bo myślę, że w takiej prostej platformówce nie jest ona zbyt istotna. Zamiast tego wolałbym zobaczyć, co oferuje nam sama gra. No więc tutaj mamy, mamy uderzenie. Nic więcej prócz uderzenia nie mamy, możemy chodzić i skakać. Więc, więc pójdziemy i poskaczemy. Możemy uderzyć kilka razy w goryla. No nie jest, nie jest tutaj to coś niesamowitego. Bo żeby pokonać małpkę, wystarczy kliknąć kilka razy przycisk ataku. Ale, ale może gra się rozkręci, zobaczymy. Już jest aligator, jest lepiej. Ale, ale to chyba, to chyba jeszcze nie to. Tutaj można się wrócić. Jakieś ukryte przejście. Wiadomo, punkty lecą. X P trzeba. O, kwiatuszek nas rani. O tym jeszcze nie wiedziałem, bo gram w to pierwszy raz. Ja widzę, że w grze trzeba troszkę pokombinować. Może to nawet dobrze, nie będzie taka monotonna. Też myślę, że te łamigłówki na poziomie y, szkoły podstawowej to, to nas zdecydowanie to nie, to nie, nie będą stanowiły wyzwania. Ale, ale zyskaliśmy pistolet. Możemy postrzelać. Kwiatuszek znowu nas zranił. Tutaj mamy apteczkę, której nie da się wziąć. Myślę, że ma to związek z tym, że nadal mamy trzy życia. Nie, jednak nie. Jednak apteczkę da się zebrać. I możemy przejść dalej. Rozwijamy skrzyneczki, punkty lecą. Może przejdziemy do uderzenia, a naboje za zachowamy na jakichś trudniejszych przeciwników, aczkolwiek nie wiem, czy takowi się w tej grze pojawią. Tutaj kolejne ukryte, ukryte lub nie, checkpointy oczywiście, to są te posągi z wykrzyknikami. Ja tutaj w gameplayu przedstawię tylko pierwszy level. Jeśli będę miał tutaj chociaż sto wyświetleń, to może zdecyduję się nagrać drugi. Takie gry nie są zbyt popularne i przyznam, że gram w nie gram w nie niesamowicie rzadko. Chociaż pewnie, pewnie wielu z was pamięta taką klasykę. Gra Kapitan Klaw. O, zginąłem. No niestety. Gra Kapitan Klaw. Yy, Kapitan Pazur. Była kiedyś wydawana z jakąś gazetką chyba nawet. Ja ją miałem w takiej ładnej edycji. W takim plastikowym opakowaniu. I, i to gra bardzo stara, ale jednak jednak to taka klasyka gier platformowych.
Grałem w jeszcze różne gry platformowe, ale wielu nie pamiętam. O, był jeszcze Conan Barbarzyńca, nie wiem, czy ktoś z was grał. To taka stara gra, gra platformowa. I chyba w tym momencie kończy się pierwszy poziom. Ja wam dziękuję za, za obejrzenie mojego gameplaya i zapraszam na następne. Cia!